Frytka, nie wiem czemu, ale mi spowolniło.
Frytka oraz frytka kamera.
Tak. Bo jest apokalipsa kiblu Skibi Toilet, ja nie mogę być morfem. Bo tak czy siak.
Kurde, bele, stąd wychodzę.
Ej, ja nie mogę.
Skończyło się. Walczymy Antek na śmierć i życie.
Ale ja i widzowie, poczekajcie, bo mi się coś Roblox psuje. Poczekajcie, widzowie.
Dobra, drugi.
Zrobię mój magiczny przycisk, czyli reset charakter. Tak, widzowie, wygląda moja twarz.
Moja też tak wygląda. Dobra, ten.
Poczekajcie, widzowie, bo ja coś zrobię, bo mi się nie działa. Dołączajcie do naszych teamów. Czyli do Szyfał Mon 123 i do Lubi Frytki 320.
Na problemy z apetytem u osób starszych.
Jeśli...
Potrójna toaleta, mamy alarm, potrójna toaleta.
Nie, i nie bądź paruwa i zostaw suba.
O, no tak. Tam, a pomożesz mi?
Nie bądź paruwa, bo i zostaw suba. Poczekajcie, widzowie.
Mówi Antek,
O, widzowie, to jest mój kolega. Nie mam morwy, widzowie. Nic takiego. A widzowie, znikł.
Dobra.
O nie, widzowie, umarłem. Poczekajcie, widzowie. Będę kiblem, ale to tylko na chwilę. O, jestem blisko obozu, poczekajcie, ja tam do was lecę.
Ja się do garażu.
Widzowie, bo zobaczył kiblu helikopter, to ja...
Pamiętaj, że mnie chyba to
Znaczy, że Fałmon 1, 2, 3. Przepraszam, widzowie, za tą okropną pomyłkę.
coś ci powiedział.
O nie!
Ale i tak widzowie nie znają mojej prawdziwej twarzy.
To tak. Ej, widzowie, nie wiem, ale ja latam po prostu. O nie. No playerem chcę być. Widzowie, bo tutaj coś się laguje. Patrzcie, widzowie, jestem pustką.
Później reset charakteru.
Ja, widzowie, jestem pustką. Szymon, ja jestem pustką.
A ja pilnuję drzwi, żeby żadne kible tutaj nie wszedły, jeśli się okazuje ją spróbuj.
Widzowie, poczekajcie, bo mi się Roblox laguje. A jeśli chcecie Stumble Guys, znaczy już było.
Piszcie G!
A jeśli chcecie inne, nie, spiszcie Stumble Guys. Macie mnóstwo innych gier, ja...
Albo hashtag Stumble Guys.
Ta, to też prawda. A hashtagiem dzisiejszego odcinka to kible powracają. Wiem, widzowie, bardzo śmieszny hashtag.
Dobra.
My tu gadu gadu, a tu kible będą za chwilę atakować.
Antek. Antek, to nie jest śmieszne. Już się nie zrobiło śmieszne.
Czemu?
Pojawił się boss. Boss kiblów.
Poczekajcie, bo tu... O nie! Będą mnie atakować, powtarzam, ewakuacja!
Ja jestem z moim bratem.
Widzowie, pomóżcie mi!
Ja jestem ratownikiem.
Widzowie, ja tu będę hiper skakał, a nie wiem, czy to Pomoże.
A ja jestem z moim wrogiem.
Szymon, gdzie jest obóz?
Nie wiem.
Widzowie, wyciszę wam dźwięki. Oszczędzę wasze uszy. Będziemy biegać!
Dobra.
Run!
Chyba jest wolno.
Widzowie! FNAF będzie za parę lat na kanale. Prawda?
Prawda. No dopiero za 20 lat.
Nie do...
Dobra, nie.
Nie wiem. Może jak będę miał 18. To nie wiem ile jeszcze...
A może jak będę miał dziesiątkę, to wtedy ty będziesz miał się...
Nie, dziesiątkę nie. FNAF jest od 18.
Ja... Dobra, a mi się posypała amunicja. Walą we mnie głowami. Szybko muszę wchodzić do garażu. Do garażu.
Halo, bo nie poczekajcie, robię reseta, może trafię do obozu. Umarłem, kible mnie zostawiły.
Idealnie, Antek, do garażu.
Który?
Tam, gdzie wali głowa Skibidi. Nie ten. Tamten, ostatni, ten.
Widzowie, wchodzimy.
Policja, policja! Policja!
Haj. Możemy być
Zabiłam, zabiłam, zabiłam kogoś! Pa, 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 pa.
dwóch naraz! Brawo!
Poczekaj.
Bo mój kolega pierwszy raz gra w tę grę, prawda?
Nie, drugi.
Drugi i miał jednego killa, a ja widzowie mam ponad 27 killi.
Ej, mam 3. I 8 potionków. Dobra, bracie, wychodzimy stąd.
Poczekajcie, bo ja tu mam spluwę. Jak widzieliście, tam też było do wysokiego skakania, ale nie wiem, gdzie to było. O, mamy też czołgi nawet.
No mamy czołgi, ja o tym już wiedziałem.
O nie! Widzowie, helikoptery nadciągają!
Antek, szybko skakuj gdzieś. Ja już strzelam do...
Ja będę strzelał!
Ja też będę. Skakuj i strzelaj.
Dobra, spukałem jednego!
A ja strzelam?
Ale Szymon nawet nie... Szyfałmon! Jest bardzo dużo
Jejku, trzeba to tak wrzeszczeć.
Trzeba.
Nie trzeba.
Ale my nagrywamy na YouTube.
Ale YouTube słyszy dzisiaj też.
Nie.
I to odpowiedź.
Antek, alarm, dwie potrójne toalety.
Najgorzej.
Ale są cymbałami.
Czemu?
Bo nie potrafią wejść do mnie. Mam poza tym bekona z armatą. Nie, czołga, który mi pomaga.
Czy ty jesteś w garażu, Szyfałmon?
Nie, ja jestem na beczkach i dzielnie walczę. Pomóż ci, Antek, bo są tam pająki kible.
Wiem, właśnie. Widzowie.
Pomóżcie mi zwalczyć te kible.
Pomogę ci, tylko...
Zabiję, ej, widzowie, za chwilę będzie 30 kili na moim koncie. Już mam ich ponad 29.
Dobra, a ja wszedłem na najwyższy dach, jaki się dało i będę do nich strzelał jako snajper.
Widzowie, jeśli chcecie nadal z najlepszym duetem na całym polskim YouTubie, to musicie zostawić ponad 2 miliony.
4 kile.
Brawo! Musicie tu zostawić ponad 10 wyświetleń.
O, Antek. Problem. Boss, ale chyba nie potrafi atakować. Zabiłem bossa. Zabiłem bossa.
Uwaga, uwaga, bo mnie pajęczy kibel ugryzł. O nie, Szyfaumon, ewakuacja!
A ja strzelam. Antek, strzelaj.
Pajęczy kibel jest przy moim.
Antek, ja nie mam ewakuacji, ja strzelam.
Widzowie, słuchajcie, ja otwieram te drzwi, a wy musicie zostawić teraz suba i łapkę w górę. 3, 2, 1, let's go!
2, 1. Antek, użyj double jump.
Ja go właśnie nie mam, straciłem go z jakiegoś powodu.
To szybko schowaj się gdzieś.
Ja nie jestem bojzutkiem, żeby się chować.
Ale mi chodziło, żebyś gdzieś wszedł. Dobra, gdzie są kible? Kible.
Gdzie jest Szyfaumon?
Ja na dachu w którymś z garażu.
Dzięki za info.
O, siemka! Ja szukam tutaj kibli.
I jest pusto. Więcej jest Szyfaumon w... jak to się nazywa? W obozie samym.
No i szukam tutaj w obozie, nie wiem. O, mam już jednego pajęczaka.
Król kibla, król kiblów. Wszedł. Jest tam na...
Czyli...
Ja wchodzę na wieżyczkę.
Ej, ja już jednego króla pokonałem, to ty mnie nie ma się co bać.
Uwaga, pajęczy kibel będzie.
Już ci mówiłem, że TV Mani to jest najsilniejsza populacja.
Speakermani przecież.
Nie, TV Mani.
Speakermani to kiedyś byli. Ale...
Ale ja mówię, że TV Mani wolno.
Tak, ale kiedyś byli.
No to co jest teraz najlepsze?
No TV Mani. Kiedyś to byli Speakermani.
No ja mówię, że... Przecież ja mówię TV Mani powolu.
Ale kiedyś były Speakermani, tylko ich tytan został zainfekowany przez te paskudne toalety!
Ale został
Skaczę ci na łeb, a masz!
Jejku!
Ale został odinfekowany. Ja gdzieś idę.
Widzowie!
Antek idę, Antek.
Tylko nie to! Widzowie!
Widzowie, ten kibel jest niezniszczalny. Ej, Szymon, są niezniszczalne kible, Szyfałmon! Niezniszczalne kible!
Ja do nich strzelam właśnie.
To są niezniszczalne kible.
No.
Ewakuuję się do obozu.
Dobra, zabiłem kolejnego kibla niezniszczalnego.
No to bardzo dobrze.
Dobra, Antek, szukaj helikoptera. Mam bossa, strzelam do bossa. Antek, ty nie jesteś taki odważny jak ja, bo ja strzelam do bossa. Oj, wybacz, że powiedziałem twoje imię.
Luz.
A wytniesz to w montażu?
Ja nie umiem montować. Ja umiem tylko robić cięcia i malować na ekranie.
A ja próbujesz zabić tego głupiego bossa.
Jakbyś, Szymon?
Ile on ma HP?
Widzowie, słuchajcie, bo mnie ugryzł pajęczy kibel i się nim stałem.
Ty mi
Ugryzł mnie pajęczy kibel, widzowie. Jeśli to widzieliście, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie to, widziałem to. Tak było, nie zmyślam.
Dobra.
Dobicie tu 2 miliony łapeczek w górę.
Ej, idzie boss.
Albo do was Skibi Toilet przyjdzie w nocy i wam powie, żebyście byli kameramanami.
Zostawili łapkę w górę.
I subskrypcję z dzwoneczkiem.
Pokonałem bossa, tak.
Zawsze oglądajcie do samego końca, nigdy nie do połowy.
Co to za kibel mi tego bossa? Nie zabiłem. Jestem pospolity, Antek. A zgadnij, jaki pospolity. Pajęczaki chodzą. Pajęczaki pospolite.
Plus Szymon, jeden pajęczak to jestem ja.
Tylko mnie nie atakuj.
Dobrze, tylko wejdę do siebie na dach.
Ja muszę gdzieś skoczyć, gdzie mnie te głupie pajęczaki nie dosięgną.
Gdzie jesteś? Ała! Proszę mnie zostawić, bo inaczej panu zrobię jumpscare'a. Widzowie, a wiecie, kto jest Szyfałmon 123? To jest mój tata!
Tak.
To jest oczywiście prank.
Ale mam swojego taty na Robloxie. Haha, no i co teraz?
What the?
No, stary, lubię frytki 3-2-0. Tak, strzelam do...
O nie, widzowie! Za chwilę mnie stłuczą!
A, to ja do ciebie strzelam ze snajperki. No i co, łyso?
Proszę mnie zostawić! Będę grzeczny, obiecuję, będę grzeczny.
Nie, mnie kiblom nie ufamy.
Będę grzeczny.
Zabiłem kogoś! Zabiłem kogoś!
Śmieje się ten, kto się śmieje ostatni, hehe.
Kurde, kibel, helikopter!
No i co?
Wchodzimy do garażu.
No i co? Teraz jesteś nadal taki cwany?
Tak, jestem fany. Koledzy, pomóżcie mi.
O, biedaki nie mogą się ruszać.
O, biedaki, zaraz idzie zestrzelić. Gdzie?
A umiesz strzelać do góry, Bambiku?
Gdzie?
Jeszcze jest drugi helikopterowy kibel.
Gdzie jesteś tu? Dobra, widzę cię.
Bambiku? Kto pierdnął?
Szymon!
Widzowie, tak się nie robi. Tak się nie robi. Widzowie, ja tu zabijam jednego kolegę.
A ja szukuję Spidera.
Zostaw moich kolegów w spokoju.
Jak ty zostajesz moich kolegów.
Dobrze, ale już jednego zabiję. I tak.
Dobra, to ja też jednego zabiję.
Tylko nie helikoptery. Helikoptery są dobre. Helikoptery proszę zostawić.
Widzę cię, widzę cię. Chłopaki, potrzebuję snajpera. Musimy zestrzelić helikoptery.
Tap, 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 tap.
Strzelam! Strzelajcie! Fire!
Ja idę na Drago!
Dobra, szybko. Bacon, chodź. Co to za kibel?
Gdzie lecisz, Staszku?
Stasiek mi wszedł do kabiny!
Staszku! Staszku! Lecisz, Staszek!
Nie! Stasiu, nie dotykaj! Stasiu! Stasiu!
Mój kolega Staszek cię dopadł.
Stasiu!
Szymon, przestaniesz krzyczeć?
Widzowie, słuchajcie. My tu jednego oponenta.
Nie, nie dopadł mnie, bo ja strzelam do ciebie. Gin!
Helikopter, helikopter.
Strzelam do helikoptera.
Yeah, boy. O nie, gdzie ja jestem?
O nie! Ja mam żółte HP!
Szymon, wiesz, że te małe kible mogą wejść do obozu?
Wiem.
A teraz patrz, kim ja jestem.
Ale nie mogę.
Prszibidi dob dob dom jeśeś.
Ale nie, kurde!
A, o, patrzcie, kto tu fajnie.
Ale są bardzo
Głupie za chwilę będą.
Tak, dziękuję. Dziękuję ci, Robloxie, że mnie zrespawniłeś. Dziękuję.
Spróbuj wejść tylko do jakiegoś garażu, to się przekonasz, jaka jest siła toalet.
Zobacz. Tak.
Za chwilę się przekonasz, jaka jest siła toalet.
Nigdy. Nigdy mi zabiera.
Zawsze.
Chłopaki, chyba jest spokój.
To? O, widzowie, teraz jest lepiej, nie?
Dobra, ja jestem.
A u ciebie, Szyfał Monte, się zacina tak Roblox? Kto mnie pukał?
Nie ja.
O ty! Cameraman? Where are you? Chcę się tylko do ciebie przytulić. I widziałem chyba kameramena.
Nie, nie.
Medium kameramena.
Ale <laughs> już nie podchodzi tak do mnie.
Ja i tak idę do twoich kolegów.
Ja jestem bokiem.
Widzowie, zostawcie suba. Łapkę, skibidi, dom, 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 jest, jest.
Ej, a puści...
Zostawcie suba i łapkę w górę.
Ej, jak się będzie kończyć ten odcinek, to puszczam piosenkę Przemka o Skibidi Toileta.
Widzowie, deal? Wy zostawiacie łapkę w górę, a usłyszycie Przemka Pro. Co wy na to? A wy pewnie na to jak na lat.
Ej, no to nie. Dobra, zmieniłem miejscówę.
Widzowie, atakujemy!
Ja nie jestem w obozie.
Ja tu będę sprawdzał obozy.
Widzę obóz, widzę obóz, widzę obóz.
Czemu nie mogę wejść?
Bo jesteś zbyt
I vice versa. Widzowie, jeśli wiecie, co to znaczy i vice versa, to wy zostawcie łapę w górę.
Bo jesteś zbyt pospolity, Antek.
I vice versa.
Co to znaczy?
I tak.
Że tak samo ty. Vice versa to jest, że ty też.
No i co? I ty nadal jesteś taki cwany?
Jestem.
Wszystko, co powiesz, zostanie wykorzystane przeciwko tobie, jak w policji.
Oczywiście, że jestem Bogiem i chodzę po niebie.
I vice versa.
A ja chodzę... I przecież mówiłem, że ja jestem Bogiem i chodzę po niebie.
I vice versa.
Czyli dwa razy chodzę po niebie, nie trzy razy.
Skibidi dop dop dom jesteś gdzie?
Biegnę na... Bo kibel. Dobra, ja dzwonię po pomoc.
Spawn car.
Ty, bo jest w tym samym miejscu, co ja kiedyś.
Widzowie.
Mnie tam już nie ma. Teraz... O kurde, zostałem z dwóch stron objęty.
Bardzo dobrze. A ja tu będę robił drift na moim króliczku. Widzowie, jeśli umiecie takie drifty, to piszcie w komentarzach. Ja tu robię drifty przy kiblach, widzowie.
A ja chyba zgubiłem... Nie, goni mnie. Spadaj ode mnie.
Szyfamon, słuchaj.
Spadaj ode mnie, dziadu. Spadaj.
Szyfamon, słuchaj. Jak robisz drifty, to odsuwasz od siebie kible.
No, na pewno.
Tak, na pewno. Where are you? Widzę wasz obóz! Idę tam!
Ale mnie tam nie ma, ja uciekam przed kiblami.
Tam jest apokalipsa kiblów.
Ale ty nie tam.
Są nawet Ja idę jako pajęczak kibel. Czy ty jesteś...
Nie no, znów ten dziad jest nienormalny. Nie.
Kto jest nienormalny? 3V Monte.
Na pewno nie ty. Kurde bele, ja nie mam farta, spotkałem bossa.
Ale dwóch bossów czy jednego?
Jednego.
To wiem, gdzie jesteś.
Nie, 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 goni mnie jeszcze ten głupi, durny, mały kibel.
Bardzo dobrze!
Proszę powiedz mu, żeby mnie przestał gonić. Kolejny kibel.
Ja tam do niego spróbuję gadać, ale ten mnie przekrzykuje. Ej, Szymon! Znalazłem 3 bossy i jeden helikopter. Szymon, nie idź pomiędzy tych budynków, bo spotkasz taką armię.
O matko, a ja spotkałem bossa. Ale nic mi nie robi.
No to Szymon, nie idź. Szymon, nie idź na ulicę Miodową, bo tam jest parę bossów.
A ten boss widocznie chciał się ze mną zaprzyjaźnić. I się ze mną zaprzyjaźnił, bo mnie nie atakował.
Widzowie.
O matko, boska arena.
Widzowie!
Uciekaj, nie uciekaj.
Widzowie, te czerwone kropeczki to są kameramini. Idziemy po wszystkich kameraminów.
A ja znalazłem drugiego bossa. Czemu ja nie mam farta?
Czy znowu przechodzę przez ulicę Miodową, widzowie? Chyba tak.
Ja przechodzę przez ulicę Miodowa.
Kto to?
Pewnie milion kamera.
O.
Antek, ten boss twój chce się ze mną zaprzyjaźnić.
Widzę kogoś!
To nie ja.
Widzowie, idziemy tam po kogoś.
Ja zobaczyłem się w środku głowy Skibidi.
Co?
Język i oczy i zęby.
Widzowie, znaleźliśmy kogoś.
Zero mózgu.
Jujo! Padaj, Jujo! Ja będę zabijał Jujo, Szymon. Bo się... O nie, Jujo ma tanga! Zamiast ja zabić Jujo, to Jujo mnie zabił.
A ja się bawię w myszkę i kotka z kiblami Skibidi.
No to bardzo ładnie.
Trzech bossów mnie goni naraz.
Trzech bossów naraz.
Ty to rozumiesz?
Ja cię współczuję. Szymon, wcale nie...
Ja biegnę do obozu, koledzy mi pomogą tam.
Dzięki, że powiedziałeś, że lecisz do obozu.
Koledzy, pomóżcie mi.
Szymon, dzięki, że powiedziałeś, że lecisz do obozu.
Kurde, ja to mówiłem. I teraz spotkałem czwartego bossa.
No dokładnie.
24 mg. A do tego
Czemu ja mieszkam na ulicy Miodowej razem z moimi kolegami?
Szymon, bo jest armia bossów. Szymon, na ulicy 4D jest parę tysięcy bossów. I to serio.
A ja wchodzę. A ja wchodzę do domku. Do domu, domku, do domku, szybko. Otwierajcie mi. No to tam, do drugiego.
Szymon, to nie będzie boss, luz, to będzie tylko helikopter.
Kapele, uciekajcie. Chłopaki, robimy ewakuację, szybko.
Szymon, a wiesz, gdzie jest ten helikopter?
Nie.
Nie powiem ci.
Dobra, szybko, fuj, tutaj.
Widzowie, słuchajcie! Tak to jest!
I ja wiem, ale mnie tam już... Kurde, bele, ale przynajmniej jestem bezpieczny w moim garażu.
Garaż, powiadasz? Małe kible plus garaż się równa włamanie.
O kurde, bele, ale tam kible puste pierdy. Jestem bezpieczny.
Widzowie! Widzowie, włączamy dźwięki. Ile tu jest ludzi?
Ja mam czołga postawionego. I nikt mi się nie zaważa wejść do garażu, bo mam czołga.
Dobrze.
Dobra, ja tam nie...
Szymon, ja już jestem w obozie.
Haha, ale mnie nie znajdą, bo ja mam czołga.
Przeszukam wszystkie garaże.
Ha. O nie, to zła oznaka. Wyciągam gnata. A jaki rym? O nie, to zła oznaka. Wyciągam gnata.
Widzowie, słuchajcie, jeśli chcecie więcej rymowanek, to musicie zostać to obowiązkowo. Ha!
Padaj.
Ha!
To mój garaż. Padaj. To mój garaż. Czołga postawił.
Ta?
Iu. Dobra, chłopie. Wykupiemy. Idziemy na bitwę.
Poczekaj.
Medium kamera map. A ci sobie jeszcze nie poszli. Naprawdę?
Widzowie, słuchajcie! Musicie przyjść szybko do Robloxa i nam pomóc, bo długo tak nie wytrzymamy, prawda?
Prawda. Musicie pomóc.
Potrzebujemy wsparcia! Zrobicie łapkę w górę, to wtedy będziemy lepsi!
Kamery postawiłem.
O, widzowie, dzięki, że zostawiacie tyle łapek w górę i subów! Patrzcie, widzowie, co się ze mną dzieje!
Mam ulepszenie. Ja już mam ulepszenie.
Widzowie, patrzcie, co ze mną zrobiliście.
A zobaczcie co ze mną. Zobaczcie, jak ja wyglądam.
Dziękujemy wam. Teraz na pewno sobie poradzimy z tymi oponentami.
A ja idę się bawić.
No to cześć, widzowie. Mam nadzieję, że do nas dołączycie. Pa!